Cześć, z tej strony Belobog. Chciałem Was zaprosić dziś na następny odcinek Niecnego Regału. A dziś trochę inaczej, bo będę mówił o czymś, co może nie całkiem na ten nasz regał pasuje. Ale przyznam, że po prostu nie mam pomysłu, gdzie by to upchnąć. Jak widzicie na zdjęciu, na tapetę dziś biorę dwie gry w wersji kieszonkowej. Spróbuję krótko je omówić i zrobić też jakieś porównanie między nimi. Więc tak, Pocket Dungeons znalazłem już jakiś czas temu na Temu lub też Timu. Nigdy nie jestem pewien, jaka wersja jest poprawna. I tak mnie to korciło i korciło i w końcu uległem, ale skoro znalazłem, gdzie znalazłem, to czy znaczy, że jest to tańsza wersja czegoś innego? Otóż tak. I w ten sposób trafiłem na drugą grę, Tiny Dungeons, które zakupiłem na stronie RGFK. No i tak, pozwolę sobie pominąć różnicę w cenie. Powiem tylko, że różnica jest i nie jest mała. Natomiast tu jakby zostawiam Wam decyzję, czy lepiej inwestować w coś, co jest po prostu podróbką, czy jednak zainwestować w ten produkt oryginalny. No dobrze, ale czym w ogóle są te gry? Otóż są to po prostu kieszonkowe wersje RPG z rodzaju klasycznych lochotłuków. Tak, ci, co mnie znają, wiedzą, że nie jest to <laughs> moja ulubiona wersja RPG. Jednak ta kieszonkowa forma, muszę przyznać, że mnie zaintrygowała. Przejdźmy do zawartości obu pudełek. W każdym znajdziemy dwie kostki sześciościenne, ołówek, 6 gotowych kart postaci oraz mapki między innymi lochów i miasta. Na odwrotach tych kart znajdziemy mechanikę gry, opisy lokacji wraz z opisami NPC-ów, czy też potworami, z którymi nasi bohaterowie będą musieli się zmierzyć.
Tradycyjnie pozwolę pominąć sobie dokładny opis mechaniki, no bo myślę, że wystarczy po prostu powiedzieć, że nie jest ona skomplikowana, bo też jak może być skomplikowana, jeżeli tak niewiele miejsca mamy na jej opisanie. Jeśli chodzi o różnice, to tak naprawdę nie ma ich wiele. Poza ceną i nazwą różnią się przede wszystkim rozmiarem. Drobne różnice kosmetyczne, jak nazwa gry na ołówku Tiny Dungeons, czy też wieczko na zawiasach Pocket Dungeons. Jeśli chodzi o kolorystykę tych pudełek, no to Pocket Dungeons występuje też w wersji tej jasnej, srebrnej, tudzież białej. No bardziej srebrnej. Więc <laughs> tak naprawdę, no, powiedzmy sobie szczerze, niewiele tutaj wyczaruję. Mogę trochę opowiedzieć, nie wiem, o wadach i zaletach tych gier. Zaletą na pewno jest rozmiar. No bo jakby nie patrzeć, łatwo spakować. Zabierzemy czy to w kieszeni, czy w plecaku, czy w torbie. Zagrać możemy wszędzie. W podróży, w pociągu, czy w autobusie, czy będąc na biwaku pod namiotami, czy po prostu nawet w domu. No zaletą na pewno też jest prosta mechanika. Opiera się na 2K6 i tak jak powiedziałem, no nie mamy tutaj zbyt dużo miejsca na to, żeby to było jakieś nie wiadomo jak zaawansowane RPG, więc przyswojenie sobie zasad nie powinno zająć dużo czasu. No jeśli można tak powiedzieć, to myślę, że zaletą też jest po prostu wykonanie, bo zarówno grafiki są bardzo ładne, czytelne, pudełka wydają się solidne, no i wyglądają bardzo estetycznie. No to co nam pozostaje? To wady. Znów rozmiar, bo z jednej strony łatwo spakować, łatwo zabrać, z drugiej strony też, no jakby nie patrzeć, łatwo zgubić, bo nie są duże, więc zarówno całość pudełka może się łatwo zawieruszyć, jak też poszczególne elementy.
Dla osób z wadą wzroku na pewno minusem będzie czcionka, ponieważ jest ze względu na rozmiar kart no raczej niewielka, zwłaszcza w przypadku Pocket Dungeons, który jak widzicie na zdjęciu jest znacząco mniejszy. Dla niektórych zapewne wadą będzie też to, że wydane te gry są obie w języku angielskim. Chociaż w dzisiejszych czasach gdzieś tam myślę, że jednak większość odbiorców będzie znała język na tyle, żeby bez większego problemu poradzić sobie z przyswojeniem zasad i rozegraniem gry. Kolejna sprawa to, jakby to dobrze ująć w sumie, powtarzalność, no bo znowu mamy ograniczoną ilość lokacji, ograniczoną ilość lochów, ograniczoną ilość możliwości rozegrania tego, co znajdujemy w pudełku. Ale z drugiej strony dla doświadczonych graczy i doświadczonego mistrza gry to nie powinna być też żadna przeszkoda. Mamy jakąś bazę, mamy kilka mapek, parę opisów i jak to nam się znudzi, to myślę, że bez większego problemu każdy będzie w stanie wyprodukować coś swojego. Wyprodukować, wymyślić, rozegrać, rozpisać. No to może krótkie podsumowanie. Czy warto zainwestować w taką grę? No ja jestem z tych, którzy lubią kolekcjonować różne dziwne rzeczy i dużo różnych gier, w które często później jakby na tym rzadko mam okazję zagrać, jeżeli w ogóle. Więc ja powiem, że tak. Zdecydowanie, nawet patrząc na tę różnicę w cenie, myślę, że wykonanie tego produktu jak najbardziej się tutaj broni. Jest to zwyczajnie fajna ciekawostka. Może być świetnym prezentem dla panów lochołazów. Czy też dla kogoś, kto narzeka, że za dużo te rzeczy zabierają miejsca, tak, że nie ma na to czasu. Proszę bardzo, chowasz do kieszeni, jedziesz w jakąś dłuższą podróż na urlop ze znajomymi. Śmiało. Nie będziesz już miał wymówki, że nie masz kiedy, bo nawet podczas tej podróży pociągiem będziecie mogli bez większego problemu rozegrać jedną czy dwie sesje.
I co? Z mojej strony to tyle. Tradycyjnie grajcie w RPG, czytajcie książki, dzielcie się pasją z innymi, także z mojej strony z młodszymi, bo warto. Trzymajcie się. Hej!